Siemanko, ja jestem Oluwa Mruwa 97 i dzisiaj robimy opening w Brawl Stars. No, bardzo malutki opening. Mam nadzieję, że dużo golda poleci. I co? Ja nie przynudzam. I zacznijmy. Dobra, 13 golda. Punkty mocy do Franka. Punkty mocy do Tika. I to tyle. Kolejna skrzynka. 18 golda, punkty mocy do Nity. Punkty mocy do Rico i to tyle. 70 golda, dużo. O, 5 do Mortisa, to się przyda na pewno. 6 do Jessie i bonusowy przedmiot. O, jeden event ticket, to sobie zagramy boss fighta. 17 golda, 5 do Barleya, 15 do Penny, 13 golda, 8 do Barleya i 10 do Colta. Ok, to też się przyda. I teraz Big Box. 49 golda, 13 do Boom, może być postać. 13 do Bibi i do Jessie 30. Aj. Dobra, mamy dużo golda. To jest najważniejsze. Czekajcie, bo one w ogóle się nie chcą załadować. O! Jest! Ej! Jakieś nowe skiny są tutaj. Wow! Ej, ja nie wiedziałem, że są nowe skiny. Ale fajne. Bo będzie fajny Leon nowy. Kozacki. Ale ten Karl jeszcze taki fajniutki, ten Primo też. Kozackie. Nie no, powiem wam, że te skiny nawet fajne. Dobra, obiecałem, że zagramy tego. To zagrajmy może Jessie. Tylko gdzie ona jest? Czekajcie chwilę. Dobra. Gdzie jest Jessica? Tu macie. Nie Frank, tylko Jessie. Dobra. Obym był wielkim bossem, bardzo na to liczę. No 3 na 6. Dobra. 4 na... No dobra. Okej, let's go. O! Ale dobrze, że jestem wielkim bossem. No po prostu kozak.
Dobra. A Bibi mi nic nie zrobi. A ten Barley chce się teamować. Jezu, jakie ja dźwięki wydaję. I wyobraźcie sobie Rico, jakby on takie wydawał dźwięki tego dużego bossa. Dobra. Team z tym Barleykiem. Dobra, już jest minuta. Dobra, oni sobie zmarnowali tylko tikety. W sumie nie. Dobra, jeszcze nie wszystko oni mają stracone. Dobra. Okej. Dobra, ten Barley chce ze mną mieć sojusz. Oż ty, Bibi. No nie, ten Frank mnie zamroził, ale nie na długo. Dobra, wygrałem to. Dobra. O nie, przez przypadek zabiłem tego Barleya. Czy będę miał 3 minuty? Tak, to mój rekord. 3 minuty. 3 minuty to mój rekord osobisty. Jest, wygrana! 3 minuty. No wow. No po prostu wow, co tu dużo mówić. Czy to mój rekord? Zobaczmy. Tak, to mój rekord.
No i co? Odcinek moglibyśmy w tej chwili zakończyć. No byłoby fajnie, gdyby była jeszcze nowa postać. No ale mówi się trudno. Nie zawsze w życiu jest jak tak my chcemy. Więc o, tu krowa mamy. Nie zawsze tak jest fajnie. No to kupię sobie do Poco. Okej, o, to jest. Dobra. A więc takim akcentem zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się, pozdro i cześć.